Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Grażyna Torbicka i Adam Torbicki, przed par trudna decyzja. Od dawna o tym marzyli. Grażyna Torbicka i Adam Torbicki, przed par trudna decyzja. Od dawna o tym marzyli. Tomo kreska eby rok przełomowy. Grażyna Torbicka, pięćdziesiąt osiem lat. I jej Adam Torbicki, sześćdziesiąt cztery lat. Staj przed dwa kreska n decyzji, która mo kreska e zmieni i kreska życie. Ale nie ba twoj odpowiedzi. M dziennikarki, diatowej jest bawy kardiolog, siódmego lutego tego dnia będzie, Witowa sześćdziesiąt pięć. Urodziny. Zgodnie z polskim prawem nabdzie prawo do emerytury. Map kreska onkowie stan przed wyborem, zacz cieszy się kreska życiem czy nadal powica się przede wszystkim pracy? To mógłby być dla nich nowy początek. Ostateczną decyzję maj podjąć zaraz po nowym roku. Nawet jeśli Adam zrezygnuje z czynnej praktyki, nie kończy to jego kariery naukowej. Wci jest zasypywany zaproszeniami na najważniejsze konferencje kardiologiczne na, wiecie. Tylko od niego zale kreska Y, co z nimi zrobi, mówi osoba z otoczenia państwa Torbickich. Grażyna Torbicka jest niespotykanie skromny kobiet. Nie lubi opowiada o zawodowych sukcesach. Ani swoich, ani M A. A przecie kreska ma powody do dumy. Adam, dzi profesor, uchodzi za mistrza nauk medycznych. Grono pacjentów, którym uratowa kreska życie i przywróci zdrowie, liczy ju kreska tysiące. O prac z nim zabiegaj renomowane zagraniczne ośrodki medyczne. Kilka lat temu podpisał kontrakt na dyrektora kliniki K R N Bucnego i chorób zakrzepowo-zatorowych w Europejskim Centrum Zdrowia w Otwocku. Jest te kreska autorem europejskich wytycznych postępowania w nadciśnieniu P bucnym.
M. Grażyny Torbickiej bardzo intensywnie pracuje naukowo. Pisze podręczniki dla studentów, prowadzi kursy specjalizacyjne, C Z sto jeździ z wykładami. W rankingu najbardziej wpływowych naukowców, W Clarivate Analytics w dwa tysiące siedemnastym roku widniej nazwiska zaledwie pięciu Polaków. W doborowym towarzystwie jest jeden informatyk i czterech kardiologów. Wśród nich profesor Adam Torbicki. Jego nazwisko znalazło się na tej presti kreska owej licie równie kreska rok temu. Gra kreska Yna Torbicka prawie dwa lata nie pracuje już kreska w telewizji, ale w T V P miała opinię osoby ambitnej i bardzo pracowitej. Dobrze pamięta, co znaczy rzetelność i poczucie obowiązku, dlatego nigdy nie narzeka na los kreska ony zapracowanego lekarza. Praca, która pozwala ocalić tysiące ludzkich istnień, ma jednak swój cen. M kreska owi dziennikarki brakuje czasu. W swoim warszawskim domu bywa gociem. Cierpi na tym kreska życie rodzinne. Państwo Torbiccy nie mają wiele czasu dla siebie i na wspólne hobby czy podróż kreskę E. Ich wci niezrealizowanym marzeniem jest wyprawa dookoła świata. Rezerwowali już kreska terminy, wybrali hotele, zamawiali bilety. W ostatniej chwili pospiesznie z tych planów zrezygnowali, bo zawodowe obowiązki wymagały ich obecności w Polsce. Ju kreska w lutym nadarzy się okazja, by zwolni tempo. Gra kreska Yna będzie mogła zatać z M kreska M tango w Buenos Aires, opala się w Rio de Janeiro, a w peruwiackich Andach odwiedzi magiczne Machu Picchu. Taka wyprawa wymaga jednak wiele czasu. Dotychczas jej zapracowanemu M kreska owi ciągle go brakowało, bo czy w tym roku marzenie uda się spełnić? Zale kreska Y to od jednej decyzji.